Cześć, witajcie. Akcja wapno zakończona. Teraz trzeba to wymieszać, także talerzujemy. Tutaj na tym polu akurat y, od momentu skoszenia nic nie było robione, no bo czekało na, na rozsianie wapna to pole. No i tutaj chcę z wiosny, zaraz wczesną wiosną rozlać gnojowicę. Później nie, bo to za dużo się nałoży w jednym terminie, a chciałbym ją na bieżąco przykryć. No a w tym roku też już nie, bo wykonaliśmy zabieg wapnowania. Także to się <laughs> koliduje ze sobą. Dlatego też zostawiam te pole na zimę tylko stalerzowane. I taki jest plan, że, że tutaj w marcu wjechać z gnojowicą i wtedy to bezorkowo na głęboko wymieszać. Żeby tak rozłożyć trochę tę pracę. Później i tak przed samym siewem będzie dużo dowożenia. To rozlać tutaj wcześniej, a teraz na zimę nie chcę uprawiać na głęboko. No bo później jakbym tutaj rozlewał w marcu, to i tak bym musiał to czymś przemieszać. Tak jak to robiłem właśnie w tym roku. No niby dobrze było, nie było tej różnicy, ale po co robić dodatkowy tutaj zabieg? Palić te paliwo. Jak możemy to razem za jednym zamachem wykonać i uprawę tutaj na głęboko zrobimy w marcu. Taki jest plan. Także trochę będzie do zrobienia po kukurydzy. No w sumie to tylko sześć hektarów. No i piętnaście poplonu, gdzie tam też było rozsiane wapno. Tam też wcześniej nie talerzowałem, siałem na poplon, żeby tak samo ograniczyć te zabiegi do jak najmniejszej liczby. No i ładnie też te wapno tam się rozsiewało. Trochę może wężej musiałem jeździć, bo się zatrzymywało na tych roślinach, ale jakoś tam się rozsiało. No i teraz za jednym zamachem stalerzujemy je na zimę. Także też zobaczycie, jak tam urósł poplon. Oglądajcie vloga do końca. Teraz przerzucę na drugą ścieżkę. Tam od tej miedzy mam linię A B. No a tutaj obrys zrobiony, bo tutaj trochę krzywa miedza. No i dosyć głęboko tutaj robimy. Te łodygi wszystkie się zrywają ładnie. To wygląda. Na zimę tak zrobimy trochę głębiej, niech ta woda tutaj wsiąka. siedem dwa osiem bardzo dobrze tutaj sobie radzi w tej talerzówce. I mam właśnie głęboko ustawione.
Zobaczymy, ile tutaj pójdzie. trzynaście, trzynaście i pół, o nawet czternaście, powyżej nawet idzie. Tak do czternastu idzie, o nawet czternaście i sześć było przez chwilę. Ale myślę, że te dwanaście i pół, trzynaście w zupełności tutaj wystarcza. Ładnie się to miesza. No ale lepiej idzie od siedem dwa cztery, dużo lepiej. Tamten odczuwa tą talerzówkę dosyć mocno. Chociaż no jak tak płytko robimy, to też idzie. Też tak trzynaście. Ale ten lepiej wiadomo i teraz jeszcze te ciśnienie w kołach spuściłem. To też to na uciąg wpłynęło na pewno. Fajnie pole po tym wygląda, bo kamienie wał ceownikowy wciska. Nie mamy kamieni prawie wcale. Także w tym roku mało będzie ogólnie do uprawy na zimę, na głęboko. Tylko tam co jeszcze będę gnojowice woził, no bo na części pól mamy mieszankę gorzowską, no to wiadomo, że, że tam będzie siane dopiero w maju po skoszeniu. Na jednym, na jednej działce rośnie rzepak na poplon po kukurydzy, to wam w sumie nie pokazywałem jeszcze. To tam też jakoś zrobimy na wiosnę uprawę, niech on tam, ten poplon jeszcze trochę podrośnie. Tak może w kwietniu jakoś, ale też niezbyt późno, no bo on będzie wodę wyciągał. No na razie tak, później jeszcze w poprzek tego słupa zrobimy. Niech to ładnie wygląda. No i teraz ten poplon talerzuje. To niech on trochę poleży i później pewnie też zrobimy uprawę na głęboko. Albo jeszcze później się gnojowice wywiezie. Zobaczymy, czy starczy tej gnojowicy. I talerzujemy teraz poplon, top gleba, od top nasiona, później wyjdę, wam go pokażę z bliska, jak to się prezentuje. Ładnie nam się to miesza. Sporo jest jednak na wierzchu, ale to dobrze. To w niczym nie przeszkadza. To już teraz będzie nam usychać. No i tutaj też właśnie był plan na wiosnę. Uprawa na głęboko, więc przez zimę to trochę przepróchnieje, uschnie. I ładnie myślę, że już tu na wiosnę się uprawi. Przed wcześniejszym rozlaniem gnojowicy. No mamy tutaj słonecznik, owiec szorstki, facelia, seradela, wyka.
Także <laughs> bogata tutaj mieszanka, nawet mamy chyba leno eleisty, jeśli się nie mylę. Później wyjdę wam zaprezentuję wszystko. I z tamtego roku trochę dodałem mieszanki z rzodkwią japońską i widzę, że trochę jej tutaj jest właśnie, super. Yy, ona ma ten korzeń rozbudowany, tak zwana melioracyjna. I myślę, że głównie ją będę teraz siał na poplon. Ciekawe jakby ją samą zasiać. Na przykład ze słonecznikiem, bo jak kosiliśmy, to trochę do Big Baga tam sobie sypaliśmy i na przyszły rok będzie na poplon słonecznik. I jakby jeszcze dokupił tą rzodkiew, fajny by był to poplon na pewno. Bardzo mi się podoba ta roślina właśnie. Ma dużo liści, dużo masy, no ale też przede wszystkim ten korzeń, który nam spulchnia tą glebę. Taki naturalny głębosz. No i też dzięki niemu też mamy dużo masy do ziemi. Bardziej wchodzę teraz w poplony, gdzieś po zbożu, gdzie jest siana kukurydza, to zawsze. Teraz te poplony sieję, w tym roku rekordowo. Chyba jeszcze tyle nie było poplonu. Teraz musimy zmienić tor przejazdu. No u nas głównie jest gnojowica, tak? Obornika jest no prawie nic, można tak powiedzieć. Dlatego też tej próchnicy brakuje w tych polach u nas. Słoma jest z pola zabierana, sprzedawana. No ale w zamian właśnie mamy gnojowicę, siejemy poplony. Rzepak też na, na tych działkach z lepszą ziemią był. Prawie na wszystkich też, bo w tym roku i w tamtym. Także też tej próchnicy na pewno sporo dostarczył. Kukurydzę na ziarno sieliśmy, akurat w tym roku nie mamy. Także no jakoś tutaj nadrabiamy tym, że nie mamy obornika. No i też rośnie wszystko, jak widać. Odpowiedni tutaj system uprawy. Teraz już całkiem przechodzimy na bezorkę.
Na niektórych działkach właśnie teraz myślę stalerzować, no i później za jakiś czas tam też na głęboko przemieszczać na tych działkach, to też jest ten poplon. No i ładnie się to powinno zrobić. Na razie tak tutaj jest bałagan, ale mówię, to już będzie tutaj nam schło ładnie. Na tej masy jest dużo na wierzchu, na głęboko ją przemieszamy i no i będzie super i mam nadzieję, że kukurydza będzie tutaj rosła jak najlepiej. No i też właśnie ogólnie myślę próbować, zobaczymy jak z tym rzepakiem wyjdzie po kukurydzy na poplon, o którym wspominałem. Coś też można kombinować, że po kukurydzy siać poplony. No i na wiosnę je nie niszczyć jakieś ozime rośliny. Tylko no to też właśnie niedobrze, że te rośliny będą wyciągać wilgoć pod kukurydzę. No ale z zimy tej wilgoci mamy zazwyczaj sporo. No wiosna bywa sucha w ostatnich latach. No ale za to byśmy mieli dużo masy do ziemi. Także zobaczę, jak ten rzepak bo tam wyjdzie, jaka to kukurydza będzie, ile tej masy urośnie. I będzie trzeba coś myśleć, żeby na większości pól właśnie tą próchnicę tutaj zwiększyć. Dobrze idzie, nic się nie przypycha. Najlepiej by było mulcherem to zmienić, jeśli chodzi właśnie tutaj o uprawę bezorkową, gdzie stosujemy poplony. No to najlepszy mulcher jest w takim przypadku, czy nawet po kukurydzy na ziarno, jak, jeśli byśmy ją sieli. Jeszcze trzy przejazdy niepełne. No ale trzy trzeba będzie przejechać. No ale za to właśnie, jeśli chodzi o ten poplon ozimy, o którym mówiłem, może i tą wilgoć zabierze. Ale ziemia będzie okryta na wiosnę, no i na zimę, teraz już jest tam fajnie zielono, więc no nie będziemy mieli tej erozji. No tak na próbę zasiane, bo <laughs> mieliśmy tam mieszankę gorzowską siać. No ale tutaj po skonsultowaniu z dzierżawcą No i też przez to, że tam jest piąta klasa, no urosłaby tam z powodzeniem mieszanka gorzowska. No ale mamy duży zapas paszy, sprzedajemy to. To tak tutaj spontaniczna decyzja, żeby rzepak tam rozsieliśmy rozsiewaczem i, i płytko to stależowałem i no i ciekaw jestem, jak to wyjdzie. A rzepak będzie pewnie w przyszłym roku, czyli no na, na, na następną wiosnę nie będziemy go mieli, bo sprzedaliśmy. No ale w przyszłych latach, jeśli będę właśnie siał rzepak, to bym sobie zostawiał i, i coś takiego można by było robić. Też na pewno jest... O, trochę się przepchało, ale poszło. Też na pewno to jest jakiś płodozmian. Przerywa tą monokulturę złożową. No i na przyszły rok mówię, coś będę tutaj jakieś swoje mieszanki może robił poplonowe z tym słonecznikiem, a może sam słonecznik gdzieś też spróbujemy. No i coś tam dokupić te po taniości i razem to jakoś przemieszać. Właśnie ciekawe, czy tą rzodkiew japońską gdzieś tutaj dostanę samą. No i jeszcze jakaś, jakaś roślina, która się w to wkomponuje, może facelia, wyka. Fajnie tak tutaj sobie poeksperymentować na tych naszych polach. Mamy kolejny dzień talerzowania. Dwie działki mi zostało tylko. Tak to się prezentuje z zewnątrz. Poplon top gleba, od top nasiona. Zaraz coś więcej opowiem. Dużo tej masy tutaj dostarczymy do gleby. Tutaj akurat taki dołek. Poplon miał wilgoć też, dlatego też ładnie urósł. Jeszcze tutaj z tamtego roku zostało mi trochę poplonu. Między innymi właśnie z, z rzodkwią japońską, zobaczcie. No jest to super roślina na poplon, bo nie dość, że dużo tutaj masy ma liściowej, to i ten korzeń, który pełni funkcję naturalnego głębosza i nam to glebę spulchnia. No i też dużo tutaj liści, dużo tej masy, także myślę, że ta roślina na poplon będzie co roku u nas stosowana.
Zmieszałem właśnie razem z tym poplonem, zostało, no to co ma leżeć, razem to przemieszałem. Mamy i rzodkiew oleistą i gorczycę, no ale tego nie ma właśnie w, w top glebie. O, trochę się przypchało, ale to mokro jest i trochę się tutaj przypycha, ale idzie ona, później się podetka. Pójdzie tu jeszcze pewnie gnojowica i na głęboko to przemieszamy i na zimę będzie już pole gotowe. Tyle, że no tutaj na, na wiosnę możemy nie wjechać i chcę to właśnie na zimę tutaj zrobić już na głęboko. Na wiosnę tylko nawozy i uprawa i siew. No i tutaj top gleba. Tak to się prezentuje. Super poplon, ale też we wrześniu było sucho, także nie pokazał swojego potencjału. Tu gdzie wilgoć to jest ładny, ale wam powiem właśnie gdzieś na górkach, gdzie te zasobności składników pokarmowych są mniejsze, no i gdzie też nie było takiej wilgoci, to, to mało jest tego poplonu, tam dalej widać trochę już uschnięty, także bardzo jest nierówny. No a gdzie wilgoć, no to piękny tutaj urósł. Mamy tutaj tak, słonecznik, facelię, owies szorstki. Jego jest tutaj najwięcej w składzie, ale ogólnie mało jakoś tutaj jego widzę, może trochę samosiewy pszenicy zagłuszyły. No ta rzodkiew to z innego poplonu, ale super tutaj się komponuje, też niedużo jej było, a, a tu w poplonie dużo jej bardzo urosło. Widać ma duże tutaj zdolności konkurencyjne i zagłusza resztę. Yy, tak, o, tutaj jest jeszcze seradela i szukam wyki jarej, też tutaj gdzieś na dnie powinna być. Akurat tutaj nie mogę znaleźć. O, a rzodkiew, wszędzie ta rzodkiew, której tutaj w tym poplonie nie było. No tej seradeli troszeczkę jej mamy. Akurat tutaj nie ma wyki, ale tak ogólnie jak talerzowałem, to było widać. Seradela jest. No i jeszcze tutaj trochę było lnu oleistego, ale to też nie mogę znaleźć. O, tu zobaczcie, ile słonecznika uschło.
No także tak to się tutaj prezentuje. Mówię, nie jest to czysta top gleba. Z mieszanką z tamtego roku zmieszałem, także mamy tutaj te rośliny właśnie jak gorczyce między innymi, rzodkiew oleista i japońska. No i tak poza tym, tak ciężko właśnie mi znaleźć tylko tą wykę, żeby wam akurat pokazać. No nie ma. Facelia też wysoka urosła. Ten owiec szorstki jest bardzo wysoki, ale też jakoś jego tutaj mało widać. O, tutaj trochę może. No ile tutaj możemy mieć? Tyle, że nie cała część tutaj w ziemi siedziała, z tyle. Pewnie gdzieś dwadzieścia pięć, dwadzieścia. No i też dużo to będzie masy. No i ta masa liściowa, także będę coś kombinował w przyszłych latach właśnie z tą rzodkwią japońską. I no i też z tym słonecznikiem, bo jest to wysoka roślina. Yy, wykosiłem sobie, miałem zasiany na, na poplony, trochę zostawiłem. Także też on będzie na, na przyszły rok. Dużo liści. Kwitnie, także też pożyteczna dla pszczół między innymi. Także to na tyle w tym vlogu. Ja działam, te poplony tutaj talerzuję, niech one już się mineralizują. Więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, cześć.